Przygodą życia. W panikę wpadła, to ja nie wiem wtedy, co jeść. Niedźwiedzie polarne, nie mogę stamtąd wyjść. Ja miałam farta i ja pierdzielę, to już koniec. Cześć Wam wszystkim, z tej strony Sonia. Nie, czekaj. Głodna jestem, znowu nie jadłam śniadania, czekajcie chwilę, idę sobie zrobić kanapkę chociaż. Jeszcze tylko zjem. Mm. Nie chcę tak na poważnie robić teraz tego filmiku, tylko tak troszeczkę jaja sobie będę też robiła. Znaczy jaja bazują na prawdzie. Ale wiecie, lubicie też kanapkę z serem i ketchupem? Uwielbiam. Już kończę. Dobra, działamy. Jesteśmy z powrotem na antenie. Dobra, jeszcze łyka zimnej kawy. Cześć Wam wszystkim, z tej strony Sonia, witajcie ponownie na moim kanale. Już kręcę drugi odcinek z tej samej serii właśnie lęków u diabetyka. Tak jak już trochę wspomniałam, nie będę robiła tego odcinku tak na poważnie. Może po prostu niektórzy z Was powiedzą, że
Trochę ty jesteś głupia, jak można się czegoś takiego bać, albo to nie ma wcale powodu do bania się. Olej to, to jest twoja fantazja przecież tylko, no czegoś takiego nie ma w real life'ie.
może będą takie komentarze, jestem ciekawa. Napiszcie mi oczywiście, co o tym myślicie, czy moje lęki, że tak powiem, są legit, legit? Yy, plausible? No takie wiecie, no yy, prawdopodobne, że mogą się zdarzyć, że faktycznie jest powód do bania się czegoś takiego. Może. Ciekawa jestem po prostu, co o tym sądzicie. Dobra, ja już teraz nie mówię w tym odcinku o takich normalnych, <laughs> zwykłych lękach życia codziennego, tylko takie bardziej na wypadach. Bo ogólnie to tak. Ja uwielbiam podróżować. Zawsze lubiłam. Znaczy nigdy nie podróżowałam przed zachorowaniem na cukrzycę, bo wtedy miałam tylko trzynaście lat, to najdalej to ja jechałam z Gdańska do Starogardu Gdańskiego. Yy, tak więc dużo kiedyś nie podróżowałam, dopiero zaczęłam podróżować yy, później, właściwie po przeprowadzce tutaj do Niemiec, ale oczywiście też nie od razu, bo przez pierwsze gdzieś tam, nie wiem, z dziesięć lat to na każde ferie w szkołach to jeździłam do Polski zawsze, do mojej rodziny, tak więc nigdzie nie podróżowałam. Dopiero zaczęłam podróżowanie tak, no, pod koniec szkoły. Raz na jakiś czas sobie gdzieś tam pojechałam i tak, że tak powiem, w przeciągu tych ostatnich, no, dziesięciu lat tak jakoś rozwinęły mi się też dodatkowe właśnie lęki, jeśli chodzi o podróżowanie. I teraz Wam powiem w ogóle, o co chodzi. Ja ogólnie byłam zawsze osobą bardzo odważną. Jako dziecko, jako nastolatka, dopóki nie zachorowałam na cukrzycę. Ehm, I moim idolem była postać z gier, później z filmów, Lara Croft. Ja też zawsze chciałam być taką odważną osobą, taką silną osobą, taką niezależną i tak wiecie, o co chodzi, nie? Po prostu Taka... Nie? No, powracając do tej podróży i do takich adventures. Kurde, jak się nazywa adventures po polsku? No, takie wiecie, przygody. O, przygody. Ja uwielbiam przygody. Zawsze uwielbiałam przygody. Zawsze lubiłam robić to, co było nie, troszeczkę niebezpieczne. Przynajmniej z tamtej perspektywy, jako małe dziecko było to niebezpieczne. Mi to troszeczkę do tej pory zostało, ale tylko w głowie, bo miejąc cukrzycę nie odważyłam się na nic bardziej egzotycznego lub powiązanego z przygodą życia, że tak powiem. Teraz tak, ja na przykład chciałam zawsze pojechać sobie kolejką transsyberyjską, tam nie wiem, gdzie ona się kończy, w Mongolii czy tam gdzieś. Chciałam. Jedziecie przez tą piękną Syberię, macie piękne widoki na jakieś lasy, na jakieś puszcze, wszystko w śniegu pokryte, prawie że nic nie widać, tylko ten śnieg i troszeczkę słońce przebijające się przez te wszystkie choinki. Słyszysz tylko dźwięk pociągu. I tak jedziesz trzy tygodnie. Czy dwa. No super, no przygoda fajna. Ale obejrzałam gdzieś jakiś horror, gdzie właśnie też ludzie jechali właśnie taką transsyberyjską kolejką, pociągiem jakimś takim i przypomniało mi się kilka rzeczy. Albo uświadomiłam sobie, że tak powiem, o kilku rzeczach, a mianowicie, że co będzie, jeżeli jest zimno, tam jest mróz, to jest Syberia, przecież tam, kurna, jeżeli nie latem, to może nawet, kurde, nawet wczesną jesienią już jest minus czterdzieści stopni. Co będzie, jeżeli ten pociąg nagle się zepsuje? I jest minus czterdzieści stopni i nie będzie ciepła, nie będzie nic ogrzane. Co wtedy? Ja nawet cukru, kurde, nie zmierzę. Ja już nie mówię o tym, co będzie, jeżeli, kurde, jakieś niedźwiedzie polarne zaczną wchodzić do pociągu i będą szukały żarcia. Ja już nie mówię o takich ekstremum, ale mówię tylko o tym, co robić w czasie, jakby przychodziła, że tak powiem, pomoc skądś indziej, a my siedzimy uwięzieni w transsyberyjskim, kurde, pociągu przy minus czterdziestu stopniach. Ech, na środku Syberii. W pi... wiecie, w czarnej dziurze, gdzie nie ma żadnego miasteczka niedaleko, nie można wysiąść z pociągu i się przejść do jakichś ludzi, żeby poprosić o soczek na przykład, bo cukier spadł. Takiej opcji nie ma. Jedzenie by się dość szybko prawdopodobnie skończyło, bo na taką podróż dwutygodniową prawdopodobnie, no bierze się jakieś jedzenie, oczywiście jakieś zapasy się ma, ale nie na dłużej niż te dwa tygodnie, no bo przecież, nie wiem, no chyba lodówek tam nie ma. Ja nie wiem, jak się trzyma to jedzenie przez dwa tygodnie, tak na dobrą sprawę, chociaż powinny być lodówki, ale nie wiem, czy są. To przecież nie, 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 nie trzymasz jedzenia na dłużej jeszcze niż te dwa tygodnie. To ja nie wiem wtedy, co jeść. Słuchajcie, tak na dobrą sprawę to nie trzeba patrzeć daleko, żeby mieć problemy z pociągami. Może troszeczkę zobaczymy bliżej, a mianowicie do pociągu z Berlina do Warszawy, którym ja jechałam ze dwa lata temu i miałam też przygodę, <laughs> której nie chciałam mieć, prawdę mówiąc. Chodziło po prostu o to, że my byliśmy w jakimś tam wagonie i tam ja zostawiłam wszystkie moje rzeczy i chciało mi się siku.
Tak więc wychodzę z tego wagonu, idę szukać toalety. I trzeba było przejść z jednego wagonu do drugiego wagonu i do trzeciego wagonu i do czwartego wagonu, żeby w ogóle znaleźć jakiś działający kibel. Z tym nie mam problemu. Poszłam do tego kibla, wysikałam się, wszystko pięknie. A nagle chcę otworzyć drzwi do kolejnego wagonu, do którego chciałam wejść i się nie da. Drzwi były zatrzaśnięte. Ja się pytam ludzi, kurde, co tu, drzwi nie działają? A oni mówią, nie, te drzwi da się tylko z drugiej strony otworzyć. What? Tak więc stoję z nadzieją, że za sekundę ktoś podejdzie. No i stoję. Pięć minut mija. Dziesięć minut mija, nikt nie przechodzi. Telefonu ze sobą nie miałam, nikogo nie mogłam poinformować, że jestem zatrzaśnięta w wagonie, że nie mogę stamtąd wyjść. Nagle patrzę, tam idą jacyś ludzie, zbliżają się do tych drzwi, że tak powiem, między tymi dwoma wagonami. Ja im macham, ja mówię tutaj, tutaj, bo oczywiście no nikt nie słyszy, nie? Przez dwie pary drzwi to tego nie słychać, dlatego nie, nie mam co się drzeć, ale wymachuję jak taka wariatka. Y, tutaj mówię, pokazuję, tutaj drzwi, chodźcie tutaj, chodźcie, chodźcie, otwórzcie te drzwi. To oni nawet nie spojrzeli, kurna, jakieś małe dziecko tylko tam było, które tak przyległo, wiecie, do szyby i tak się tylko patrzyło na mnie i się uśmiechało jeszcze i pomachało. <laughs> A ja, kurde, mówię dziecku, chodź tutaj. <laughs> Aż się oplułam. <laughs> Mówię, chodź tutaj, chodź tutaj. A to dziecko oczywiście dobrze wychowane, no. <laughs> Nie chciało przyjść do osoby obcej i pomachało i poszło. A ja sobie znowu sobie mówię, ja pierdzielę, to już koniec. Co byłoby, gdybym nagle miała niedocukrzenia? To dupa. Nikt, kurde, by nie przyszedł. Nikt by nawet nie został powiadomiony, że my jesteśmy tam zamknięci. Słuchajcie, wiecie co? Ja miałam naprawdę farta. Ja miałam farta i ja przeczekałam tam dwadzieścia pięć minut w tym zamkniętym wagonie. Trzęsłam się ze strachu dosłownie, kolana mi się trzęsły, bo nie miałam tej możliwości wyjścia. Nie dość, że mam lęk, że o cholera, co się stanie, jak nagle cukier mi spadnie. Nie mam telefonu, żeby z Libry wyczytać ten wynik, ani glukometru już w ogóle. A po trzecie, właśnie, że nie mogę skądś wyjść. O, matko, nie no, masakra, wiecie co? To było naprawdę stresujące, tak więc nie trzeba jeździć, kurna, na Syberię, wystarczy pojechać do Polski. <laughs> I ma... <laughs> Sorry, ale wiecie, o co chodzi, no wszędzie może coś takiego się stać, nawet tutaj praktycznie u nas. Dobra, dalej. Ja się bałam kiedyś podróżować, jak byłam młodsza z cukrzycą, to za każdym razem rezygnowałam z wycieczek szkolnych, bo ja wtedy jeszcze nie znałam języka, nie znałam niemieckiego, nie potrafiłam się dobrze wysłowić, nie potrafiłam powiedzieć, co mi jest ewentualnie, tak więc zawsze rezygnowałam właśnie z wycieczek. Pomyśl na przykład o przypadku, kiedy lecisz samolotem. Samoloty są teraz takie tanie, wszędzie można tanio latać, pięknie, super, ale czy myślałeś na przykład kiedykolwiek o tym, że na przykład samolot będzie musiał awaryjnie gdzieś lądować, na jakimś polu, gdziekolwiek, najgorsze w oceanie. I co wtedy? Ja nie mówię o takich rzeczach, że człowiek może zamarznąć, to o tym nie mówię. Pierwsze, co mi przychodzi do głowy, to czy ja w środku oceanu będę w stanie, kurde, zjeść kostkę dekstrozy. Jeżeli cukier mi spadnie, bo na pewno mi cukier spadnie, bo ja będę musiała y, próbować utrzymywać się, kurde, na powierzchni i będę machała tymi łapami, nogami i cukier mi spadnie i co wtedy?
Pompa prze-, o, jeszcze pompa przestanie działać przecież, no bo będę w wodzie, to pompa przestanie mi działać, nie będę miała insuliny. Jak ja sobie, kurta, wstrzyknę tą insulinę? Przecież nawet torebki nie mogłam ze sobą wziąć, jak było awaryjne lądowanie, jak wszyscy musieli się ewakuować. Przecież nawet nic ze sobą nie wzięłam i nie mam nic. Albo wyobraźcie sobie fajną taką przygodę, że jesteście gdzieś tam w Indiach, albo kurde, nie wiem, w Egipcie i jedziecie jakimś busikiem na przykład miejscowym, nie? Robicie jakąś wycieczkę jakąś tam, dojeżdżacie z jednej miejscowości do drugiej miejscowości przez trzy godziny, takim bardzo starym busikiem jedziecie. Mi się często robi niedobrze, a szczególnie właśnie w takich warunkach. Przecież ja nawet takiej podróży bym nie wytrzymała, bym wszystko wyżygała i będę cały czas musiała wymiotować, wymiotować, wymiotować. Nie będę miała później wystarczająco soczków albo czegoś innego. Albo w najgorszym wypadku będę tak mocno wymiotować, że cukier mi spadnie, kurde, do trzydziestu, stracę przytomność, ludzie nie wiedzą, jak użyć glukagon i kaputa. Ja bym na tej pustyni padła. Po mnie. Też widziałam fajne zdjęcia albo na przykład reportaże jakichś ludzi, którzy wspinali się na górę Fuji w Japonii. Piękne, no kurde, cudownie. Ja widziałam takie fajne filmy. No to wyobraź sobie, że wchodzisz na tą piękną górę, też słoneczko świeci, zmiany temperatury są też bardzo szybko, to też ciężko wyłapać w ogóle jakąkolwiek różnicę w cukrze, nie? Ale wyobraź sobie, że zapakowałeś na przykład, albo zapakowałaś pół tornistra, albo cały nawet tornister zapasów jakichś do jedzenia, soczki, cukry, dekstrozy, batoniki i tym podobne, ale się przeszacowałeś, za mało się tego wzięło wszystkiego, no i wdrapujesz się na tą górę, jesteś już prawie, że na szczycie tej góry Fidżi. Fidżi czy Fuji? Fuji, nie? Jak ona się nazywa? Fuji, Fuji. I ten, już dotarłeś tam na sam koniec, jo, udało się. Ale nagle patrzysz, o, o, y, sensor pokazuje Ci dwie strzałki w dół, cukier siedemdziesiąt, a Ty już nic nie masz. No chyba sklepiku na górze Fuji chyba się nie znajdzie, wydaje mi się, więc nie ma możliwości dokupienia jakichkolwiek rzeczy. I co robisz? Ja już nie mówię o takich ekstremalnych górach jak Mount Everest, czy jeszcze tam jakieś inne kurny, gdzie w mrozie też się wspinasz i w ogóle co nie tylko nie, no dla mnie to jest po prostu niepojęte, jak można w ogóle z cukrzycą, znaczy jak w ogóle można podjąć się takiej wyprawy, a co dopiero z cukrzycą, w ogóle nawet nie wiem, czy kiedykolwiek jakiś cukrzyk to kiedyś robił, ja bym tego nie zrobiła. Wiecie dlaczego? Bałabym się o swoje dupsko. I jesteś znowu, kurde, gdzieś tam w Maroko, albo w południowej Ameryce, albo obojętnie gdzie i chcesz próbować lokalnych jedzonek, jakichś przysmaczków na, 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 na markcie, na, na ryneczku, takich street food na przykład. Boże święty, ile ja oglądałam takich filmów dokumentalnych właśnie na temat street foodów w Azji na przykład. Boże, jak to jedzenie pięknie, smacznie wygląda. Bardzo bym czegoś takiego chciała spróbować, strasznie, nawet nie wiecie jak bardzo. Ale jednak boję się, że później dostanę takiego zatrucia pokarmowego, że ja się w ogóle nie połapię, będę żygała dalej niż widziała, nie będę w stanie uregulować w ogóle tych cukrów. Ja nie wiem w ogóle, jak tam za granicą, kurna, wyglądają szpitale. No, Wyobrażasz sobie coś takiego? Bo ja nie za bardzo. I tak samo też nie trzeba daleko patrzeć. Jedziesz na przykład do Rzymu albo gdzie indziej i tam są kieszonkowcy, nie? Wyobraź sobie, że masz ze sobą w torebce insulinę, wszystkie przybory cukrzykowe, że tak powiem, a tu przylatuje jakiś taki mały pierdziel dziesięcioletni, łapie ci ten tornister i leci z nim daleko, że ty już go nawet nie masz szans, żeby go dogonić. I co robisz dalej? Stoisz tak bez tej insuliny. Dobra, Rzym to jest jeszcze może pół biedy, to jest Europa, to jeszcze w miarę spoko sytuacja, że tak powiem, ale jeżeli jesteś gdzie indziej, gdzie ci zwiną ten tornister, jak na przykład w Indiach czy gdzieś, to ja nie mam zielonego pojęcia, co dalej robić. Ja bym w taką panikę wpadła, że już po prostu nie dałoby rady. Ja nie wiem, co ja bym miała zrobić, gdybym nagle nie miała telefonu, glukometru, cukru szczególnie, jakiegoś batona, insuliny, kurde. Już po prostu widzisz, jak czas ci ucieka, już widzisz, że już niedługo będzie koniec. Coś w tym stylu. No albo nawet, kurde, jak ci nikt nie zrozumie, nawet będziesz chciała powiedzieć, że masz cukrzycę, no ale...
Die, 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 what, what, I don't understand you. What? Die, da, what? What you need? Aha.
Słuchajcie, daleko nie ma też co patrzeć. Wystarczy prawie, że wyjść na podwórko do pierwszego lepszego lasku w okolicy i zgubisz się podczas, kurde, szukania grzybów. <laughs> O, matko boska, to jest straszne. O, słuchajcie, tyle niebezpieczeństw grozi <laughs> poza drzwiami mieszkania. O, wiecie co? Z jednej strony to śmieszne, ale z drugiej strony to jest naprawdę smutne i tragiczne, jak człowiek, kurna, się boi przez, przez tą chorobę, wiecie? Ja nigdy taka nie byłam, nigdy, naprawdę nie. Bo wiecie, sytuacja wygląda tak, że zdrowy człowiek, nawet jak się zgubi w lesie, to kurde przeżyje te kilka dni, nawet te trzy dni bez tej wody, albo nawet gdyby znalazł gdzieś jezioro, cokolwiek, to przeżyje jeszcze, nie? Do, chyba do miesiąca można bez jedzenia żyć, jakoś tak. A my jesteśmy w... wiecie gdzie. Mnie do, na pewno po dwóch tygodniach dopiero znaleźli gdzieś pod krzakiem zwiniętym, kurde, jak kulka, jak taki wyschnięty pająk. <laughs> O Jezu. Dobra, kończę to wszystko. Czy ty czujecie mój strach, mój lęk? Wiecie, o co mi mniej więcej tak chodzi? Tak troszeczkę może tego, tamtego? Też macie coś podobnego? Czy to tylko ja jestem taka dziwna? Dajcie mi znać w komentarzach, czego Wy się tak naprawdę też boicie, jak Wam wychodzi to podróżowanie z cukrzycą. Na temat podróżowania jeszcze będą oczywiście filmiki. To był, że tak powiem, tylko taki wstęp. Tak więc zostawiajcie mi komentarze, co o tym myśleliście. Dawajcie lajka w górę, jeżeli też mogliście się pośmiać, a jak nie, to też dawajcie lajka w górę. I szerujcie ten film, żeby też Wasi znajomi się do, o tym dowiedzieli, z czym my tak naprawdę się zmagamy codziennie, z jakimi strachami, z jakimi lękami. Może nie codziennie, ale chociaż yy, w podróży. No, tak więc miłych cukierków Wam życzę, trzymajcie się ciepło, wykorzystajcie tą pogodę. U mnie jest co prawda brzydko, ale ja i tak zaraz wychodzę. To na razie, papa, do następnego razu. Pa!
Idzie? Nie, nie. Hm. Myślałam, że kot wyczuł ser. A, idzie. <laughs> Wiciła się, lek misiu. Czekaj, pokażę Wam. Oj. O. No. Mm. Ludzie. Nie, no nie. Jezusie. Tam jest. <laughs> Ciu masielek. Nie masz? Lubisz. No przecież lubisz zawsze ser. Niunia. Kot mnie olał. Tak trochę śmieszniej może opowiedziane. A może i nie. Może to znowu tylko dla mnie będzie śmieszne. <laughs> Witajcie ponownie na moim kanale. Z tej strony Sonia. Nie, jak ja to zawsze mówiłam? Czekaj. Cześć Wam wszystkim. Ups. <clears throat> O, pompa mnie uwiera. <clears throat> Jesteśmy z powrotem na kanale. Nie, na antenie. Co ja, co ja chciałam? Um, dobra. Lub takiego... Hmm, jak to się mówi? No jak ja to powiedziałam? Adventurous. Jak to się mówi? Adventure to było co? Jezu, ja zapomniałam znowu. Niusiu, chodź, kochanie. Mm, kurde, jak było adventure? Przed chwilą mówiłam, zapomniałam już, no. Eee, nie podróż, tylko jak? Przygoda, o. Tak więc... Yy, tak więc... Yy, co? Yy, tak więc... Pff, nie wiem. Yy, że tam... Znaczy filmy, no. Yy, k, yy, jakie? No takie osobiste, takie, wiecie, te, te, nie filmy, takie filmy hollywoodzkie, tylko po prostu ktoś sam nakręcił taki filmik, jak wchodził na przykład na taką górę. <clears throat> Takiego zatrucia or, y, organizmu, chciałam powiedzieć. Y, ja bym w taką, ja bym, ja bym w taką, a po drugie, kurde, pomyliłaś jagody z jakimś innym tr, tr, trują, trującym, tr, z, jakimś, z jakąś inną trującą, kurde, jagódką. <laughs> Jezus Maria.